Listopad to jest okres zadumy, wspomnień naszych bliskich zmarłych, a w kościele również wspomnienie Wszystkich Świętych. O właśnie święcie Wszystkich Świętych i o Dniu Zadusznym porozmawiamy z księdzem Bartłomiejem. Witam Ciebie bardzo serdecznie.
Szczęść Boże.
I zacznijmy może od tego z takim pytaniem, bo Wszystkich Świętych to jest radosne święto, a pojawia się ono w listopadzie, gdzie jest szaro, ponuro. Czemu nie na przykład w okolicach Wielkanocy to święto jest obchodzone w kościele?
Listopad właśnie, jak wspomniałeś, jest takim miesiącem, gdzie jest trochę szaro, ponuro i może ten miesiąc trochę skłania do refleksji. Więc może dlatego ta zaduma nad śmiercią, nad szarością ludzkiego życia, nad przemijaniem, ale to nie tylko z tym się wiąże, bo listopad to jest czas takiej już głębokiej jesieni, jej takiego przesilenia w zasadzie. I w zasadzie patrząc na historię wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych i uroczystości wszystkich świętych, ona wiąże się właśnie, co prawda wcześniej z pogaństwem, ale oczywiście wiele rzeczy po prostu zostało ochrzczonych i przyjętych tak kulturowo i dlatego pewnie to Wszystkich Świętych pojawia się właśnie w listopadzie, a nie przy okazji Wielkanocy.
Tak jak powiedzieliśmy na wstępie, Wszystkich Świętych to jest wesołe święto i myślę, że warto tutaj tak podkreślić, że tego dnia w kościele nie wspominamy wszystkich zmarłych, tylko świętych. Jakbyś mógł właśnie przybliżyć, jaka jest idea święta Wszystkich Świętych.
Wszyscy święci, bo to tak trudno ogarnąć wszystkich tych, którzy mogliby być dla nas przykładem życia. Są tacy święci, którzy nie mają imienia. To są święci codzienności. To mogą być rodzice, dziadkowie, którzy nie zostali oficjalnie nazwani przez Kościół świętymi, nie zostali kanonizowanymi. Są może dla wielu ludzi bezimienni, ale są na pewno w niebie. I Kościół przeżywa to, że łączymy się właśnie, przeżywając to tutaj na ziemi z całym niebem, wspominając właśnie tych, którzy nie mają swojego wspomnienia w kalendarzu liturgicznym, których właśnie być może pół świata nie zna jako świętego, a jakoś zbliżamy się właśnie w tym takim chwaleniu nieba i jakby połączeniu dwóch światów, tego naszego ziemskiego z tym niebieskim.
Mhm. To żeby tak dla wiernych, co jest najważniejsze tego dnia?
No właśnie, wszyscy odwiedzamy cmentarze i z jednej strony Ma to jakiś sens taki głęboki, że spotykamy się być może z naszymi właśnie rodzinnymi świętymi, o których myślimy, że byli dobrzy, jesteśmy przekonani, że są w niebie. Ale właśnie nie chodzi o to, żeby tego dnia pamiętać o zmarłych. To raczej właśnie chodzi o to, żeby wzrok gdzieś kierować w stronę nieba z taką zachętą, żeby samemu tam się dostać i pomyśleć o tych właśnie, którzy tam już po drugiej stronie na nas czekają. A jeśli chodzi o tę wizytę na cmentarzach, to jednak należałoby pewnie ją przerzucić na 2 listopada, bo w kościele jest to dzień, kiedy wspominamy wszystkich zmarłych, czyli w zasadzie skupiamy się właśnie na śmierci, na przemijaniu, na odchodzeniu. Wtedy powinny się odbywać procesje na cmentarzach, takie procesje żałobne, gdzie wspomina się konkretne stany ludzi, czy to ludzi, czy księży, czy świeckich, z różnych stanów, królów i tak dalej. Można byłoby tam ich wymieniać, tam konkretnie ten przebieg liturgiczny ma swoje znaczenie, swoją hierarchię. I dlatego no właśnie tak trochę jesteśmy wypaczeni tymi wszystkimi świętymi, a to jest niestety pozostałość po zamierzchłych czasach, może nie aż tak czasach zamierzchłych, bo chodzi o świeckie święto zmarłych, jak to nazywali członkowie Partii Ludowej i wtedy w mediach tak to podawano. I Kościół, chcąc odpowiedzieć w jakiś sposób na to zeświecczenie tej uroczystości Wszystkich Świętych, przeniósł obchody takie liturgiczne, czyli odprawianie mszy świętej i te procesje właśnie na 1 listopada z wielu względów, chociażby z takiego, żeby no właśnie gdzieś wszyscy mieli styczność jednak, że to jest ten czas, kiedy nie tylko chodzi o zmarłych, ale właśnie raczej o tą część drugą, która się dzieje po śmierci, czyli o życie wieczne.
To żeby zwieńczyć nasze spotkanie i tak pozytywnie, nie tak jakoś ponuro, czyli 1 listopada niesie, myślę, takie przesłanie, że każdy z nas, każdy tutaj na ziemi jest powołany do świętości.
Takie jest ogólne wezwanie, oczywiście, tak. Każdy z nas może być wzorem do naśladowania, znaczy bardziej przykładem niż wzorem.
Mhm.
Przykładem do naśladowania, a właśnie po to, żeby ktoś później mógł nas uznać za swojego prywatnego świętego.
Myślę, że właśnie tymi słowami tutaj zwieńczymy i zakończymy naszą rozmowę. Bardzo Tobie dziękuję.